Witamy Państwa w kolejnym wydaniu vloga Kuriera Snookerowego. Dzisiaj jesteśmy w breaku przy ulicy Zamienieckiej i nagrywamy materiały do pierwszego w historii studia Eurosportu. Michał, jakbyś mógł powiedzieć parę, no trochę więcej szczegółów.
Dokładnie tak. Pierwsze w historii studio eurosportowe związane ze snookerem, związane z Mistrzostwami Świata. Będziemy je transmitowali między 2 i 6 maja około godziny 19, czyli 5 razy takie wejście na Facebooku Live, na Facebooku Eurosportu, na tym fanpage'u i na stronie eurosport.tvn24.pl. Zaplanowanych mamy trochę materiałów, które właśnie dzisiaj nagrywamy. Fajni goście, których na razie jeszcze nie zdradzę, nie ma takiej opcji. No i eksperci nasi Eurosportu, komentatorzy, także porozmawiamy sobie trochę o snookerze w innym wydaniu i też widzowie będą mieli okazję zobaczyć nasze buźki.
Na razie tylko online, ale oczywiście jest to w planach, że studio eurosportowe pojawi się również dotyczące snookera na antenie Eurosportu.
Plany takie są, wszystko zależy od tego, jak to studio się przyjmie, także będziemy wdzięczni za wszelkie sugestie, reakcje, komentarze, no i za przede wszystkim oglądanie tego studia. Jeżeli to się powiedzie, to możliwe, że w ogóle na głównej antenie Eurosportu kiedyś takie snookerowe studio zrobimy.
No właśnie, Michał, ty dostąpiłeś tego ekstremalnego zaszczytu, będziesz naszym polskim Michałem Andy Goldsteinem Ebertem. Jak, powiedz, przygotowania w ogóle do tej roli i jak się czujesz?
Obserwuję Andy'ego Goldsteina 8 godzin dziennie i próbuję <laughs> być jak on. No mam nadzieję, że poradzę sobie z tym wyzwaniem, bo do tej pory w komentarzu słychać nas na żywo, ale nie widać, także spore wyzwanie, żeby to poprowadzić, żeby to spiąć i żeby to było jadalne po prostu. Także mam nadzieję, że nie dam ciała jako prowadzący tego studia.
Wszyscy jesteśmy mega podekscytowani, więc pokażemy Wam teraz kilka przebitek z całego planu filmowego. Jak zareagowałeś na informację o tym, że w Eurosporcie pojawi się studio snookerowe?
Nie wiedziałem o tym.
Jarek, słuchaj, dwa słowa, powiedz, czy to studio eurosportowe wypali?
Wypali.
Powiedz, myślisz, że Michał Andy Goldstein Ebert dobrze sprawdzi się w roli prowadzącego?
No oby, bo inaczej wszyscy polecimy.
Przemek, studio Eurosportowe, czy jesteś podekscytowany, czy uważasz, że to jest dobry pomysł w ogóle, żeby popularyzować jeszcze bardziej snookera na antenie Eurosportu?
Very, very, very excited ranking points made. Ranking points made. It's good for snooker. It's good for us. Ranking points.
Michał, jesteśmy już po zdjęciach, koniec nagrań. Możemy tylko wszystkich zaprosić na pierwsze studio eurosportowe dotyczące snookera.
2, 6 maja, codziennie około godziny 19, live na fanpage'u Eurosportu. Save the date.
Dokładnie, zapiszcie sobie w kalendarzu i nie możecie tego przegapić.
5 prób.
O Jezu.